Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Godzinę mamy dziewiętnasta. Kuby nie ma, ale Kuba został dłużej dzisiaj, był chyba do szóstej albo piątej. Udało się sporo zrobić. To już dzisiaj nagrywam na jutro film. Tak wam dogram, mam baterii mało, ale dogram, bo jutro nie wiadomo, co ja będę robił. Prawdopodobnie będę talerzował, po trochę pomokło, bo pada cały czas. Będzie dobrze się talerzowało, dużo tego nie mam i to koło domu. Przyjadę, przywiozę ropy i podczepię forsza. Gaźników nie ma, jak widać. Teraz y, muszę zdjąć rozrusznik. Żeby zdjąć rozrusznik, muszę wykręcić kolanko, bo tam jedna śrubka jest mocująca, tu jest druga. Trzeba byłoby kucnąć, tutaj na szmatce sobie klęknę. O, to jest jedna, tam jest druga. Jest taki nieład artystyczny, ale to jest... Y, ja po prostu panuję nad chaosem. Nie lubię utrzymywać porządku, bo wtedy czuję się idiotycznie, kurwa, że jest tak wszystko poukładane. Yy... No, nie będę mówił, co tutaj było. Myśli głównie, no zresztą widać. Tak. Gaźniki są wstępnie namoczone. Jeszcze będę je tutaj troszkę namaczał, żeby to obsiąkło. Dyszki mamy już poprzeczyszczane. Na szczęście nic nie jest uszkodzone, żadnych o-ringów nie trzeba nowych kupować. Wszystko jest poczyszczone, było zasyfione mocno. Także nie dziwota, że chodził, pracował tak jak pracował. Wszystko jest prościzną. Najprostsze metody są najskuteczniejsze czasami. Także jutro po talerzowaniu będę już mógł się przejechać. Planuję ją jeszcze bardzo starannie dopieścić estetycznie, w sensie to trzeba podomywać. Tutaj trzeba zrobić jednym słowem detaling duży, bo ona musi pooddawać swoje kolory, które są po prostu zakurzone taką warstwą grubego, to pod palcem czuć taki osad, który się opadł i, i się przykleił. No tutaj trzeba chemii, szmatki, kolana trochę pozdzierać, no bo ona mi nie wejdzie na stół. Za ciężka, za duża.
I ją przeczyścić. Tutaj by się przydała polerka. Ja nie umiem za bardzo polerować niestety tym swoim tym, boję się, że coś zepsuję, ale może coś spróbujemy. Delikatnie, bo wszystkie te elementy, widzicie, one chcą oddać swój blask, <clears throat> ale trzeba się do tego trochę przyłożyć. Także ja się zajmę, rozłożę sobie tu jakąś szmatkę pod kolana i odkręcam kolanko, odkręcam rozrusznik, bo stoi, jak się stuknie, to próbuję zakręcić, ale tam już trzeba zestawy naprawcze, szczotki nowe. Zobaczymy, co z wirnikiem. No i co? I tyle chciałem wam przekazać na dzisiaj, z dzisiaj na jutro. A jutro już będzie tylko i wyłącznie lepiej. Także nie żegnam się, bo będziemy kontynuować. Jest ósma trzydzieści pięć. Dokładnie. Kuba sobie szykuje koparkę, bo jedzie kopać. A ja od wczoraj walczę z tym Goldwingiem. I powiem wam, to nie jest motocykl dla normalnych ludzi, a na pewno nie dla normalnych mechaników, kurwa. Tutaj, żeby coś naprawić, to trzeba masochistę, takiego mechanika masochistę, któremu, kurwa, przyjemność sprawia ból. I z każdym pociągnięciem, kurwa, nakrętki, śrubki miałby przyjemność właśnie z odczuwania takiego bólu. Przecież to jest coś, jakieś nieporozumienie, kurwa. Żeby wyjąć ten pieprzony rozrusznik, ja muszę tu rozebrać pół motoru. I to jeszcze mi nie chce zejść, już kolektory jakoś odkręciłem. I się okazuje, że jeszcze chyba cały tłumik muszę zdjąć. Ja, jakieś, nie, ja wczoraj poszedłem chyba o dwudziestej pierwszej wkurzony jak sto pięćdziesiąt i nie mogłem zasnąć, kurwa. I musiałem popierdolić jeszcze po cztery piwa. I może o pierwszej w nocy dopiero zasnąłem. Tyle mi życia zabrał ten pierdzielony chuj. Moje nerwy są na granicy wytrzymałości. Wywaliłem już tutaj większość. Trzeba byłoby... Nie wiem, czy to nie trzeba będzie wykręcić tego podnóżka, żeby te kolektory jeszcze dalej poszły. Ale widzę, że trzeba jeszcze wykręcić <coughs> wajchę zmiany biegów. I on już powinien tutaj na bok wyskoczyć i się go wysunie. Kurwa, normalnie powiem wam, cały chodzę, no. No ale to nie jest tak, że to ten, no to przecież po prostu jestem nerwowy i tyle. Zrobię sobie chyba markerem taką sznytę, jak ma, mam później ją włożyć z powrotem, tą wajchę, żeby, bo biegi wyrzuca się poprzez tą wajchę, ale naciska ją ta. Tak jakby, nie? Że ona musi mieć tą pozycję zachowaną później, żeby te wszystkie biegi płynnie wchodziły. W odpowiedniej pozycji musi być ta ustawiona po prostu.
Na tamtym, na tamtym sworzniu, co wychodzi, nie? Tym frezie. Także pierdzielnę sobie markerem kreseczkę i wykręcam, wyciągam i on powinien wyjść już. Nie uwierzycie. Wyciągnąłem już kurwa wszystko, co tylko się dało. I wychodzi na to, że jeszcze muszę wykręcić tą szpilkę. Bo przez tą szpilkę kurwa nie puszcza. No ni chuja, jakbym nie obrócił. Jakbym nie obrócił, jakbym nie próbował. Ta szpilka blokuje. Dobra, pcham go na swoje miejsce, spróbuję ją wykręcić tak, żeby się nie uszkodziło, ale nie wiem. Trzeba było dwie nakrętki skontrować chyba raczej. Bo szczypcami to tylko popierdolę gwint. No mam go na wierzchu. Sukcesem tego nie nazwę, raczej porażką. Ten konstruktor, inżynier, co robił Ursusa, to powinien się jeszcze uczyć, kurwa, z konstruktora tej Hondy. Jak spierdolić mechanikowi dzień. Dobrze, teraz żeby złagodzić, ukoić sobie trochę nerwy, postanowiłem palić forsza, zaleję tego ropę, odczepię przyczepę i podepniemy talerzówę. Już chuj z tym talerzem. Takim potalerzuję, aby tylko zruszyć te ścierniska, zerwać to darń. I to mi się podoba, że mam taką możliwość trochę tu, trochę tu, trochę tego, trochę tego, bo jakbym miał tkwić cały czas w jednym, to ja się szybko wypalam chyba. Coś mi się tam z, z tym, z M T Z-em stało, nie wiem. Będę musiał to obadać. Chyba ropa się skończyła, trzeba będzie go odpowietrzyć, ale coś... Zdaje mi się, że drążek skrętu chyba się... Gwinty zerwały i koło jedno skręciło, a drugie nie. Ale nie wiem, może tak się wydaje. Jeszcze dzisiaj mam kopanie koparką. Właśnie jedzie co najmniej trzech widzów po owies. Jeden ma być wcześniej, za godzinę, tak więc nie zdążę wyjechać, ale sobie przygotuję. A dwóch jedzie gdzieś tam z Podlaskiego, to trochę dalej. To będzie później. Z wysyłkami jest kłopot. Kłopot jest z tego względu, że dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje paleta wysyłki. Ja na to paletę, ja nie mogę przekroczyć yy, tego, yy, obrysu palety w ogóle, nie? No to ja nie wiem, ile mogę tam zmieścić worków, żeby to... To trzeba jeszcze później tak paskami spiąć, streczem owinąć. Palet nie mam, palety muszę gdzieś zorganizować. dwieście pięćdziesiąt wysyłka plus organizacja tego wszystkiego. Do tego dochodzi pobraniówka, która też y, pobiera jakieś tam y, opłaty. Mało to jest opłacalne, dla mnie dużo zachodu. Lepiej chyba zatankować tego paliwa i przyjechać. Ja już mogę sprzedać więcej, jak trzeba, no to nie wiem, pięćset kilo. Czy ile tam wam potrzeba, ja już nie chcę Bo ja mam tak pięćdziesiąt tysięcy telefonów dziennie. Leżę jeszcze pod tym cholerną Goldwingiem. Telefony się nie urywają, ja zdenerwowany. Tutaj jakieś palety trzeba organizować. To nie dla mnie, nie na moje nerwy, mam za mało czasu na to wszystko. Ja muszę wracać też i do Niemiec. A tutaj trzeba podomykać tematy, ja będę latał za paletami teraz. Tak więc nie wiem, jak chcecie, to nawet całego Big Baga przyjedźcie, zabierzcie sobie. A jak nie, no to czekamy na to, jak ja to wyczyszczę. I wtedy dopiero coś będziemy mogli też rozmawiać, bo nie mam siły przerobowej w tej chwili, żeby to wszystko poorganizować wam. Jak przyjedziecie, bierzcie ile chcecie. Ale z wysyłkami jest drogo, to się nie opłaca. No, sto pięćdziesiąt kilogramów na tą paletę. Raz, dwa, trzy worki, dwa na górę, trzy. No trzysta kilo jestem w stanie wysłać. trzysta kilo, trzysta złotych, paleta będzie kosztowała też trzysta złotych wysyłka, sześćset. No to, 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 to się nie opłaca w ogóle. Dobra, ja muszę tutaj coś podstawić. Jest co, odczepiam to i podczepiamy talerzówkę. Mamy już jedenastą. Przed, niedawno był tutaj właśnie widz, wziął dwieście kilo owsa. Załadowaliśmy, zworkowaliśmy. Ja podpiąłem y, tą talerzówkę. No ale tak pomyślałem i poszedłem zjeść śniadanie jakieś, jakiś... Przemęczony się czuję strasznie dzisiaj. Nie śpię długo. Do pierwszej nie mogę zasnąć, później się rano trzeba wstać. W Niemczech też zapierdzielałem jak mały samochodzik, kurwa, i zero odpoczynku jak do tej pory. Chyba będę musiał sobie zrobić, bo w niedzielę wyjeżdżam znowu jakieś przynajmniej dwa dni takiego wyodstresowania. Agregat przygotowany. Ja będę chyba na trzy metry robił. Nie będę przeciągał go na pięć, bo on i tak już ledwo zipie ten Fortschritt. Najpierw wtedy owsisko wjedziemy. Na piętnastą mam być, to też ja za dużo nie porobię dzisiaj. Na piętnastą mam być z małą mini koparką w Ostrówku. Kuba tam dzisiaj nie wiadomo, o której on zjedzie. No tu podpinane, może ciut mało powietrza chyba. Ale on na tych kołach nie będzie jeździł przecież. Tylko tyle, co tutaj dojedziemy na pole. Bo więcej mi się zrobić pewnie nie uda za dużo dzisiaj, ze względu na to, że ten wyjazd. Tam w tym Goldwingu udało mi się wyciągnąć ten rozrusznik, nie wiem, czy było pokazane, czy nie. A te małe skośnookie Japończyki są jeszcze gorsze niż te nasze inżyniery. No już rozrusznik zresztą pojechał do regeneracji. Gaźniki tak naprawdę są już skręcone, można wkładać. Dzisiaj pewnie to nastąpi, chciałbym się dzisiaj nie, nie, nie przyjadę się, chyba że ten rozrusznik będzie dzisiaj z powrotem, nie wiem. Ale wiem jedno, że zrobię tylko te talerzowania w tej chwili, w tym tygodniu. I ja już tą Hondę chcę tylko dokończyć i ja już przestaję, odpoczywam dalej, nie? Nie zajmuję się jakimiś już Pracami takimi, które wymagają siły i skupienia. Muszę się wyluzować po prostu. Yy, no nic, palimy Forszaja i zaczynamy. Jakoś ustawię talerzówkę, to się włączy. Nie mogę prędkości złapać na razie. Muszę poprzestawiać coś. Coś tam idzie. Zaraz pół pola. Tak, został mi ostatni przejazd. No i skoro w związku z tym tam skończę na końcu pola, to przejadę już na rzepak wszystko te dalej dwieście metrów od końca. Rozłożę ją na pięć metrów i tak ustawię, żeby tylko zruszyć pierwszą warstwę tak ziemi, żeby ten rzepak sobie odbijał. Tutaj jest e, ciężko byłoby na pięć metrów, bo po tej słomie dużo resztek ślizga mi się, nie? Ale mimo swojego ciężaru, dzięki temu, temu swojemu ciężarowi coś tam się powbijała i to powywalało i to tam, wiecie, poodbija mi. Wystarczy to, co aby tam pokiełkowało. Tu i tak się będzie striptilem, to on sobie już tam robotę zrobi, nie? Ostatni przejazd. Gdzieś to tak, tutaj tej słomy było więcej, to już się całkiem mi ślizgała, nawet nie chciała wejść, cholera. Jasna. Muszę iść, bo tam e, widzowie przyjechali. E, Widzowie przyjechali, muszę owsa, owsa im załadować. Powiem wam, straciłem już cierpliwość, jeśli chodzi. Ja nie chcę jednak, chce ktoś przyjechać, to niech kupi cztery tony. Nie mam czasu na to. E, wszystko. Męczy mnie to. Dobra, jestem na tym rzepaczysku, już na tym dużym polu. Rozkładamy się i próbujemy. Może akurat się uda czasu trochę przyoszczędzić. Ja będę musiał ustawić, ruszyć, to wyłączę się, zaraz włączę.
Coś tam idzie! Po rzepaku nie trzeba głęboko! Niech to odbija! Nie uwierzycie. Wyciągnąłem już kurwa wszystko, co tylko się dało. I wychodzi na to, że jeszcze muszę wykręcić tą szpilkę. Bo przez tą szpilkę kurwa nie puszcza. No ni chuja, jakbym nie obrócił. Jakbym nie obrócił, jakbym nie próbował. Ta szpilka blokuje. Dobra, pcham go na swoje miejsce, spróbuję ją wykręcić tak, żeby się nie uszkodziło, ale nie wiem. Trzeba było dwie nakrętki skontrować chyba raczej. Bo szczypcami to tylko popierdolę gwint. On jedzie miał się, ja nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. Ale w uszach mi szumi, ja pierdzielę. Dobra, muszę jechać załatwić, bo mam dzisiaj termin, urzędową sprawę taką. Nie będzie mieć półtorej godziny. Tam czekają na mnie widzowie, naładują sobie już właśnie owies. Zaraz idziemy, tylko zważyć, podliczymy. Ja przejechałem dwa kółka i pół, czyli pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć metrów, czyli dwa i pół hektara zrobiłem. No ciągnik tutaj postoi. Wrócę pewnie z kopania dopiero, bo na piętnastą kopanie. Pozdro! Nagrywam!
No właśnie chłopaki pojechali. Aż z tego, z podlaskiego województwa. No to już powiem wam tak, ten Big Bag jest na wykończeniu i tamten też już jest płaski. Już jest prawie, że na dnie. Chuj, najlepiej tego się pozbyć jak najszybciej. O tak. I jeszcze dzisiaj dwóch ma przyjechać. Zapowiedzianych. Zobaczymy, ja muszę się iść przekąpać, zjeść i jadę do Parczewa, do notariusza. Wrócę i na koparkę pewnie siądę, bo tu już będzie czas. I zobaczymy, jak wrócę z kopania, o której, to jeszcze może do talerzuję resztę. No ja już sprawy te pozałatwiałem. Zostało mi jechać kopać. Mamy godzinę piętnastą już. Forsz stoi. Tutaj bociany, ładnie pole zrobione. Idziemy. Kurde, teraz kwestia, czy ja mam paliwo w tym na busie. Oj Bożeż kochany. O, już tu gorąco, ja pierdzielę. No, jedna czwarta to chyba dojadę. Coś mi się zdaje, że dojadę. Łyżki są. Wszystko jest, najazdy są, jedziemy. Forsz stoi, myśli. Niech myśli. Powiedzcie, jak jakość filmu dzisiaj wam się podoba. Bo zwiększyłem jakość, ale kosztem stabilizacji. I jak jest lepiej, tak jak wczoraj, czy tak jak teraz? Dzisiaj. No ja już zacząłem. Tutaj kopiemy rowek pod obrzeża na, pod kostkę. Nie ma dużo. Zaraz będzie koniec. No jestem już na podwórku, jest osiemnasta. Kuby jeszcze nie ma, widzę. Ale wiem, że już wraca. Mniej więcej w tę samą porę skończyliśmy. No nie, wychce mi się iść już talerzować dzisiaj, kurwa, tego do końca. Pewnie jutro to sobie załatwię. Chciałbym dzisiaj tą Hondę zacząć składać. Kurwa, zaraz do Niemiec pojadę, nawet się przejechać nie zdążę. No to rozrusznik pewnie będzie jutro zregenerowany, ale gaźniki mam skręcone. Złożone z powrotem. Tylko to trzeba dwóch, żeby to wsadzić. A jest siedemnasta dwadzieścia pięć. Kuba jak dojedzie, no już go nie będę trzymał dłużej, tak pewnie zmęczony.
Może sam spróbuję jakoś to założyć. Zaraz zobaczymy. Albo sam założę, albo idę leżeć. Jest taka sytuacja, że doszło mi pół hektara ziemi. Przy moim polu tutaj, co miałem rzepak, tam były maliny, te maliny zostały skasowane, teraz trzeba to zaorać. Także plan jest taki, że ta trawa została dzisiaj skoszona. Z tych malin trzeba ją zwałować. Tam ze dwie, trzy kulki wyjdzie i ją po prostu wywieźć. Niech to pleśnieje gdzieś tam sobie. Albo nie wiem, może jakiś kurwa obornik komuś. Yy, no i trzeba podczepić wicherek. Myślałem o tym Władkiem, żeby go trochę jeszcze przelecieć, przetestować. Ale kurwa masa nie łączy. Dobrze, że zobaczyłem, trzeba będzie masę zrobić i zaraz będziemy go odpalać. Jadą świry, jadą! Podczepiam wicherka, jeszcze chyba dzisiaj poprzekręcam to. Niech to doschnie lepiej, żeby zabrać już jak najsuchsze z tego. Pewnie Roundupem trzeba będzie prysnąć, bo trawisko. I obornik wyrzucić, bo akurat jest tego w cholerę. Zobaczymy. Może się to wszystko jeszcze uda w tym tygodniu zrobić.